Głos ma Zbyszek Dworakowski i oświadczenie Rady Kamrackiej. Poważna sprawa, zamieniamy się w słuch. Zbyszku, prosimy.
Oświadczenie numer 103 na 2024 Polskiej Narodowej Rady Kamratów w sprawie polskiego Przemyśla. Czołem Wielkiej Narodowej Polsce. Polska Narodowa Rada Kamratów z okazji święta 11 listopada pragnie przypomnieć wybrane ważne elementy z historii zawsze polskiego miasta Przemyśl. W czasie, gdy ze strony banderowskiego państwa Ukraina wysuwane są żądania terytorialne wobec państwa polskiego, przypominamy o polskim i tylko polskim Przemyślu. Nie pozwolimy na panoszenie się w naszej ojczyźnie, Polsce, polityki wrogiej naszemu państwu i narodowi. Przemyśl to stare polskie miasto sprzed 981 roku, należące do zachodniosłowiańskiego plemienia, do tak zwanych Lędzian. O polskich korzeniach tego miasta świadczą wykopaliska z lat 70. X wieku, potwierdzające panowanie Mieszka I u zbiegu rzek Wisły i Sanu. Panowanie Mieszka I na tym terenie potwierdza także budowa grodu Sandomierz. W 1340 roku za panowania Kazimierza Wielkiego w Przemyślu wybudowany został istniejący do dzisiaj murowany zamek na wzgórzu zamkowym. Pierwotnie była to budowla gotycka, obecnie w stylu renesansowym. W 1410 roku ziemia przemyska wystawiła własną chorągiew w bitwie pod Grunwaldem. Przemyśl jest miejscem wybudowania w latach 1853-1856 jednej z trzech największych twierdz w Europie. Twierdza Przemyśl to zespół obiektów obronnych wpisany na listę pomników historii. Tak jak i zespół staromiejski Przemyśla. Listę pomników historii ustala prezydent RP. W nocy z 3 na 4 listopada 1918 roku, pomimo zawartej 2 listopada ugody polsko-ukraińsko-żydowskiej o wspólnym zarządzaniu miastem, Ukraińcy zajęli prawobrzeżną część Przemyśla.
W obronie miasta stanęła także młodzież szkół polskich. W krwawych walkach z wojskami ukraińskimi zginęło 56 Polaków, w tym uczniowie i harcerze, których na wzór lwowskich nazwano Orlętami Przemyskimi. Na pamiątkę ich walki w 1938 roku na Placu Konstytucji stanął pomnik Orląt Przemyskich. Zniszczony i rozebrany w 1940 roku, został zrekonstruowany w wolnej Polsce z inicjatywy Komitetu Odbudowy Pomnika. Uroczyście odsłonięty 11 listopada 1994 roku. Po kampanii wrześniowej miasto Przemyśl zostało przedzielone rzeką San na dwie części, niemiecką i sowiecką. W Przemyślu urodziło się wielu znanych Polaków. Z obecnie żyjących i dobrze znanych wystarczy wymienić dziennikarza Przemysława Babiarza, który posiada tytuł honorowego obywatela miasta Przemyśl. W odniesieniu do polityki zagranicznej banderowskiego państwa Ukraina, Polska Narodowa Rada Kamratów przypomina o zbrodni ludobójstwa na narodzie polskim dokonanej przez ukraińskich szowinistów. Chciałbym tutaj zaznaczyć od siebie. Często mówi się o tych wydarzeniach, że dokonali ich, tych morderstw, nacjonaliści ukraińscy. Nieprawda. To są szowiniści. Mam nadzieję, że wiecie, jaka jest różnica między szowinizmem a nacjonalizmem. Jeśli mówimy o ofiarach ludobójstwa OUN-UPA, mając na uwadze wszystkich obywateli polskich różnych narodowości, to znaczy Polaków, Cyganów, Ormian, Żydów, Rosjan i samych Ukraińców, to liczba tych ofiar w okresie 1939-1945 przekracza pół miliona, o czym w swoich przeprosinach do Polaków mówił pierwszy premier i prezydent państwa ukraińskiego, nie banderowskiego, zaznaczmy, Leonid Kuczma. Uwłaczającym polskiemu interesowi narodowemu jest tolerowanie przez tak zwane państwo polskie gloryfikowania ludobójców spod znaku OUN-UPA w państwie ukraińskim. Utrzymywanie przyjaznych stosunków z takim państwem oraz wspomaganie tego państwa na ogromną skalę rażąco godzi w podstawowe interesy narodu polskiego.
Skrajnie ordynarnym ukraińskim kłamstwem jest twierdzenie, jakoby ludobójstwo spod znaku OUN na Polakach było odpowiedzią na karygodne traktowanie Ukraińców na terenie II Rzeczpospolitej, także przez ówczesną władzę. Było wręcz odwrotnie. Władze II RP traktowały Ukraińców zgodnie z prawem, przyznając im wielokrotnie wyjątkowe przywileje, czego przykładem jest chociażby działalność wojewody wołyńskiego Henryka Józewskiego. Fakty te były wielokrotnie opisywane w literaturze i publicystyce wielu autorów. Tylko ten przykład próby usprawiedliwienia ukraińskiego ludobójstwa dowodzi kultywowanie ukraińskiego antypolonizmu na terenie obecnej Ukrainy. Ukraińscy szowiniści spod znaku OUN-UPA mordowali swoje ofiary w wyjątkowo okrutny, nieludzki, wręcz bestialski sposób, opisany przez świadków na kartach wielu książek i dokumentów IPN. Sami niemieccy naziści, będąc świadkami tych okrutnych mordów, byli zszokowani. Jak dowodzi historia narodu ukraińskiego, jego cywilizacja, odmienna od naszej, to nieludzkie bestialstwo jest cechą charakterystyczną tego narodu. Wystarczy przypomnieć kilka takich wydarzeń, jak powstanie Chmielnickiego, czy z czasów współczesnych bestialski udział Ukraińców w tłumieniu Powstania Warszawskiego. Nie zmieniają oceny tego narodu i tej cywilizacji liczne przypadki samych Ukraińców, którzy w czysto ludzkim odruchu sprzeciwiali się temu okrucieństwu i sami stawali się ofiarami. To są jednak wyjątki potwierdzające regułę. A regułą było to, że to sąsiedzi mordowali w okrutny sposób swoich sąsiadów czy kuzyn kuzyna. Bez wielkiego znaczenia jest tutaj rola inspiratorów i prowodyrów. Normalny człowiek w taki sposób się nie zachowuje. Dlatego niech ten naród w swojej masie trzyma się jak najdalej od nas Polaków, a w Polsce, w państwie polskim, Ukrainiec może czuć się jednostkowo tylko jako tymczasowy gość. Natomiast tak zwani politycy polscy, którzy planują masowo importować naród ukraiński do Polski i ostatnio z ochotą to czynią, wobec wyżej wymienionych faktów zachowują się jak wrogowie narodu i państwa polskiego. Śmierć wrogom ojczyzny! Dziękuję.